Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na makijaż. E, makijaż taki mocny, tak jak zwykle, w mocnych kolorach. Dzisiaj jest róż, pomarańcz, niebieskości, więc jeżeli Wy lubicie te kolory i macie ochotę na taki szalony makijaż, to zapraszam Was do obejrzenia.
Zaczynamy makijaż i ym, bazę mam już nałożoną. Jest to korektor z y, Catrice. Nałożyłam sobie po prostu ten kamuflaż, żeby jako tako był i biorę pierwszy cień. Moment, tylko wezmę pędzelek. I to będzie paletka, której w ogóle nie używam. Jest to paletka z zimowej edycji Sleeka, z zimowej wersji Sleeka Celestial. I tutaj ten taki piękny, różowy, połyskujący cień biorę sobie. Dzisiaj mi naszło w ogóle na róże. Mam nadzieję, że widzicie dobrze, jaki ten makijaż no jest mocny, naprawdę. Nakładam go na płaski pędzelek, możecie go nałożyć na pacynkę, na, na co chcecie i e, nakładam na calutką powiekę, powiekę. I przechodzę też e, nad załamanie e, powieki. Gdy mam już całą powiekę pokrytą tym różem, teraz będę nakładać, będę rozcierać tą górną granicę mojego cienia, tego różowego, tym pomarańczem z Inglota, który mogliście, mogłyście widzieć oczywiście już wcześniej w jakimś tam filmiku pokazywałam. I nakładam go na ten taki puchaty pędzelek, który także już znacie z Hakuro, i rozcieram górną granicę.
Gdy górną granicę mam roztartą, dokładam jeszcze tego różowego cienia, który pod wpływem blendowania troszeczkę uległ roztarciu. Ok. I teraz y, będzie taki kolejny krok i biorę sobie Duraline. Myślę, że można sobie poradzić także bez Duraline'u, aczkolwiek mi jest łatwiej z, bo mogę sobie po prostu intensywniejszy kolor jak gdyby nałożyć. Ja, ten, ten różowy i tak już jest mocny, mocny, więc ciężko nałożyć suchy cień, żeby taki ciemniejszy niebieski jak gdyby widoczny był już na, na tym różowym. I biorę ten, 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 ten niebieski, maczam sobie pędzelek w Duraline'ie i delikatnie maczam w tym niebieskim. I jak gdyby od połowy oka y, robię sobie taką kreskę, która jest grubsza tutaj na końcu, przy zewnętrznym kąciku oka. I widzicie, ona zdecydowanie jest, po prostu jest intensywniejsza i ją lepiej widać. Lepiej teraz ją widzicie na pewno, gdy, no, gdy nie mam pomalowanych rzęs, bo jak tutaj już są pomalowane, to na pewno słabiej widać. I tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. I teraz oczywiście ja tego nie zostawiam tak, bo, bo nie chcę, żeby ta kreska była taka, um, taka prosta, taka, taka idealna jak gdyby, tylko chcę, żeby była e, delikatnie roztarta, więc sobie biorę taki pędzelek i tutaj e, w zewnętrznym kąciku rozcieram, jak gdyby tak wzdłuż, od zewnątrz do środka. A tutaj tak rozcieram też wzdłuż. I mogę sobie jeszcze dobrać już, akurat na ten pędzelek to już bez e, Duraline'u i dobieram i trochę jeszcze sobie tutaj tego niebieskiego dokładam.
Teraz biorę eyeliner, eyeliner ze Sleeka, który ostatnio no, dość bardzo lubię jakoś, jeżeli chodzi o linię wodną, sprawuje się świetnie i będę zaznaczać nim właśnie tak jak powiedziałam linię wodną.
Skończyłyśmy na linii wodnej, ponieważ mój sprzęt, za co Was bardzo przepraszam, zawiódł i po prostu się wyłączył.
Można
Czasami nie patrzę w podgląd i nie widzę, kiedy się wyłącza. Tak więc skończyłyśmy na linii wodnej. Ja tą linię wodną delikatnie e, roztarłam tym malutkim pędzelkiem. Potem wzięłam nasz róż, którym malowaliśmy e, górną e, powiekę i tym pędzelkiem takim e, jak gdyby pomalowałam całą dolną, e, dolną e, powiekę. I teraz biorę tym pędzelkiem, którym malowaliśmy ten róż, nakładam nasz niebieski, e, który nakładałyśmy na, dol-, na górnej powiece i łączę go jak gdyby z naszą dolną. Nie wiem, co się dzieje z moim aparatem, wyłącza się kiedy chce. No więc trochę trudno na nim, ciężko mi nadążyć. O, coś takiego. I to wszystko. E, teraz po prostu tą górę, e, tutaj ładnie sobie rozetrzemy. I ostatnią, e, rzeczą, jaką zrobimy, jest to, e, cień tutaj, e, L'Oreal, taki, e, szampański odcień i biorę nasz Duraline, ponieważ to jest taki produkt, który jest dosyć sypki, a będziemy nim robić, em, wewnętrzne kąciki oczu, więc nakładam sobie na pędzelek. Em, czekajcie, chyba muszę wziąć drugi. Nakładam go takim w ogóle dużym pędzelkiem, bo nie mam już innego akurat teraz przy sobie. I nakładam go wewnętrzne kąciki oczu. Teraz pozostaje, e, mi tylko wytuszować rzęsy.
Okej.
Ja to dzisiaj zrobię maskarą, e, Bourjois, e, Full Volume, maskara Twist Up The Volume, przepraszam. I dzisiaj nie będę przyklejać żadnych sztucznych rzęs, ani nic takiego. Muszę ją tylko wyczesać z nadmiaru produktu i
Makijaż mamy gotowy, mam nadzieję, że Wam się podoba. E, teraz zostały nam tylko usta i usta podkreślę naprawdę super, super delikatnie moją taką ulubioną teraz ostatnio pomadką e, z Kate, taką e, delikatną, koralową i nią właśnie maluję delikatnie usta. Okej, tak więc makijaż mamy gotowy. Jest to taki typowo szalony makijaż dla odważnych dziewczyn. Mam nadzieję, że Wy też takie jesteście i skorzystacie z mojego pomysłu na e, takie kolory. Jeżeli Wam się filmik podobał, to dajcie kciuka w górę i zapraszam Was do subsk- do subskrypcji. Ja teraz już kończę. Życzę Wam miłego dnia i spokojnego popołudnia. Pa, pa!